Cześć, witam Was w trekkingowej alejce rowerzysty kropka p l. Pokrótce opowiem Wam dzisiaj o tych uniwersalnych rowerach, które są jedną z częściej wybieranych pozycji w naszym sklepie. Rowery trekkingowe są jednym z najczęściej wybieranych typów rowerów w naszym sklepie, zarówno stacjonarnie, jak i internetowo. Może na to wpływać wiele czynników, a na przykład to, że rower jest kompletnie wyposażony i taka osoba nie musi potem wyposażać tego roweru w dodatkowe akcesoria, oraz też rowery trekkingowe są bardzo uniwersalne i słyną ze swojego komfortu użytkowania. Rower trekkingowy słynie ze swojej komfortowej pozycji na rowerze, którą możemy na nim zająć komfortowo, a ma na to wpływ między innymi specjalnie zaprojektowana geometria ramy, która sprzyja temu, żebyśmy mieli względnie wyprostowaną pozycję, czyli mając prawie całkowicie wyprostowane plecy, możemy tutaj czuć się zrelaksowanym i spokojnie przemierzać kolejne kilometry, ale nie tylko jest to za sprawą geometrii ramy. Ma na to też wpływ wiele innych czynników, takich jak na przykład regulowany wysoki mostek, więc nie dość, że kierownicę możemy regulować w pozycji góra-dół, to też do siebie i od siebie, także każdy pomimo różnych proporcji ciała będzie mógł tą pozycję sobie odpowiednio wyregulować, aby czuć się jak najbardziej komfortowo. A będzie miało też na to wpływ wygodne siodło. W trekkingach często znajdziemy troszeczkę szersze niż w krosówkach i w górskich rowerach siodła, a także często wygodne, żelowe. Będą one naprawdę poprawiały komfort użytkowania i przez swoją szerokość będą świetnie podpierać ciało, bo mając wyprostowaną pozycję mamy nacisk ciała z tyłu, więc takie siodło będzie miało duży, duży wpływ na komfort naszej jazdy. Jak widzicie na tym ujęciu, cechą charakterystyczną roweru trekkingowego będzie jego bagażnik. Ma on wiele zastosowań, między innymi możemy zaczepić na niego sakwy, jeśli chcemy pojechać na dłuższy wypad i się troszeczkę zapakować. Jeśli chcemy wrócić sobie szybko z zakupami, możemy mieć tu sakwę lub koszyk przypięty, a jeżeli chcemy podróżować ze swoją pociechą, to nośność bagażnika spokojnie wystarczy, aby zamontować tam dziecięcy fotelik i razem ze swoim dzieckiem bezpiecznie śmigać razem. W rowerach trekkingowych najczęściej spotykaną opcją będzie klasyczny zewnętrzny napęd z dwoma przerzutkami. Z przodu możemy spotkać różne warianty korby, dwu-, trzyblatowe, chociaż najczęściej będzie to trzyblatowa korba, z większymi niż w rowerach górskich zębatkami, co sprzyja osiąganiu większych prędkości przy mniejszej kadencji. Oraz z tyłu znajdziemy klasyczne zębatki najczęściej, czyli kasetę lub wolnobieg o różnej ilości przełożeń. I taki zestaw napędu pozwoli nam sprawnie poruszać się nie tylko po mieście, w przeciwieństwie do zamkniętych napędów na przykład typu Shimano Nexus, ale też w terenie, gdzie będziemy mieli dużo więcej przełożeń do wyboru i dużo większą łatwość użytkowania tego roweru. Do kompletu razem z bagażnikiem możemy zaliczyć wyposażenie roweru w błotniki, stopkę czy też osłonę łańcucha oraz ważną kwestię dla bezpieczeństwa, czyli oświetlenie. W trekkingach będzie one zasilane najczęściej z prądni-, z prądnicy, która znajduje się w przedniej piaście, lub lampy będą zasilane bateryjnie.
W rowerach trekkingowych znajdziemy zarówno hamulce proste typu V-brake oraz hamulce tarczowe. Będą to wersje mechaniczne oraz hydrauliczne, więc wszystko zależy tutaj od użytkownika, tego w jaki sposób chce użytkować ten rower. Do danego modelu wybierze sobie odpowiednią wersję, aby te hamulce odpowiadały jego wymaganiom. Więc użytkownik, który będzie zainteresowany takim rowerem, będzie to osoba, która będzie ceniła sobie komfort użytkowania i prostotę roweru, który spisze się w najbardziej uniwersalnych warunkach, ale nie będzie sprzętem na mega wymagające wyprawy czy teren. Także jeśli chcecie przejrzeć rowery trekkingowe, jakie posiadamy w swojej ofercie oraz dowiedzieć się więcej na ich temat, zapraszam na rowerzysta kropka p l, tam znajdziecie wszystkie potrzebne rzeczy i nie zapomnijcie o zostawieniu nam łapek w górę oraz, oraz subskrypcji. Zostańcie z nami na następne filmy. Cześć!